Avengers, no ale ten Thor to tak jakoś mi nie pasuje. Yo! Billie Sparrow, jakby ktoś nie zauważył. Ja lubię mówić po angielsku, często wrzucam jakieś wstawki i z tego powodu wy coraz częściej mnie o to pytacie. I wywiązują się różne rozmowy na ten temat w komentarzach i dlatego postanowiłam nagrać typy Polaków mówiących po angielsku. Nauczyłam się jednego działu w książce i dostałam szóstkę. Za tydzień nauczę się drugiego działu z książki i też dostanę szóstkę, ale z pierwszego już kompletnie nic nie będę pamiętać. Wszyscy znamy taką osobę ze szkoły. Ja zawsze uważałam, że oceny naprawdę nie są ważne. Chodzi o to, co serio zostaje ci w głowie. Jeżeli jesteś taką osobą, to kurde, naprawdę nie chodzi o to, żebyś dostawał, dostawała cały czas wszystkie najlepsze oceny, a tak naprawdę nic nie umiała powiedzieć. Lepiej, żebyś umiała mówić normalnie na trójkę, niż znała każdy dział osobno na szóstkę. I nie wstydź się tego, że być może ze wszystkich innych przedmiotów masz szóstki i z tego jednego nie masz, bo ci nie leży. To jest normalne, nie może ci leżeć wszystko. Językowe snoby. W jednym z filmów powiedziałam, że lubię Ironmana. Dziesiątki komentarzy na temat tego, że ha, wcale nie mówisz tak dobrze po angielsku. Słyszałam. To jedno słowo powiedziałaś źle. Dla tych niepoinformowanych to powinno się czytać mniej więcej iron. Iron. Pytam, jak wymawiasz Disney? Mówisz, że oglądałaś bajki Disneya? Nie wiem, ale ja mówię Disneya, dlatego że to jest spolszczone i dobrze to funkcjonuje w użytkowym języku. Sorry, ale dla mnie to jest takie szpanowanie i tak nienaturalna rzecz. Gdyby ktoś mnie zapytał, jaki jest mój ulubiony film, ja bym powiedziała, nie no, ogólnie to ostatnio Avengers, no ale ten Thor to tak jakoś mi nie pasuje. No przepraszam bardzo, ale czy ktokolwiek by ogarnął ten wyraz, który powiedziałam przed jakoś mi nie pasuje? Dla mnie to jest po prostu głupie, kiedy mówię po polsku i mówię R, R i nagle mam mówić R. Thor. Nie czulibyście się głupio, gdyby ktoś was zapytał, jaka jest wasza ulubiona postać z komiksu, a wy byście powiedzieli Iron Man. Iron Man. I mam to w dupie, a jak będę mówiła po angielsku, to wtedy będę mówiła tak, jak się mówi po angielsku. Wiecie, jest taki aktor, który jest Amerykaninem oczywiście i nazywa się Krasiński. Myślicie, że ktokolwiek w Ameryce mówi na niego Krasiński? Nie. Mówią John Krasinski. A ten Arnold Schwarzenegger? My mówimy Schwarzenegger, a po angielsku powiedzą Schwarzenegger. Kolejna rzecz, która jest kłopotliwa przy takim trzymaniu się bardzo ścisłym tego poprawnego akcentu, kiedy wplatamy to w polskie zdanie i musimy to odmieniać. Thor jakoś jest. Ale co w sytuacji, kiedy chcecie powiedzieć, myślę, że oni powinni zabrać ten młot Thorowi, a może Thorowi, jeżeli <laughs> już tak czytamy. A w dzieciństwie oglądałam bajki Disneya. Dostałam tyle lajków pod tym zdjęciem.
I wiecie co? Właśnie przez was, wy ludzie, którzy szpanujecie na siłę i próbujecie wytykać wszystkim błędy, inni ludzie boją się mówić w ogóle. Więc utrzyjcie sobie noski, nie pomdlejcie tam, że Iron Man. No i właśnie trzeci typ, czyli wszystko wiem, wszystko rozumiem, ale nic nie powiem, bo się peszę, bo za chwilę powiem Disney i ktoś mi poprawi This is Walt Disney, so shut the fuck up. Wiedzcie, że nigdy nie będziecie perfekcyjni w obcym języku. Nie jesteście native'ami. Zobaczcie, my nawet w polskim popełniamy tyle błędów, a co dopiero w innym języku. Czy jak przyjeżdża jakiś obcokrajowiec do Polski i mówi łamaną polszczyzną, to czy wy macie z tym problem? Jest wam miło, że on się nauczył mniej więcej tego języka, żeby się z wami komunikować, bo o to chodzi w języku. Są też tacy ludzie, mam wrażenie, którzy są okej z tego angielskiego, ogarniają na lekcji, wiecie, te listeningi takie bardzo ułożone, spokojne, dokładne, ale kiedy przychodzi do żywego języka, to wtedy odpadają. I ja myślę, że to jest bardzo łatwe do naprawienia. Ważne jest, że jeżeli chcecie się nauczyć dobrze języka, żebyście nie zamykali się tylko właśnie na książki, ale żebyście poszli do popkultury, żeby usłyszeć chociażby w filmach, jakieś wywiady pooglądać, żeby ten język był żywy. Szybko przyzwyczajcie się do tego, że ludzie z różnych miejsc na świecie mają trochę inny akcent po angielsku, że wszystko nie jest takie dokładne i będzie okej. I piąty typ, do którego ja siebie zaliczam. Mówię po angielsku, bo bardzo to lubię. Sprawia mi to przyjemność. Nie mam w sobie blokady, bo nie wstydzę się tego, że popełniam błędy, bo oczywiście, że je popełniam. I nie będę tłamsić innych ludzi dlatego, że ja wiem coś lepiej od nich, bo nie o to chodzi. Bo ja sobie życzę, żeby oni też swobodnie mogli wypowiadać się w tym języku na takim poziomie, na jakim tylko potrafią. Z tym dobrym słowem zostawiam Was. Buziaczki.